The solution to climate, you still want your lights and your air conditioning and your refrigerator.
Właściwe podejście do problemu klimatu powinno być takie, że nadal chcemy mieć światło, klimatyzację i działającą lodówkę.
What we need to do is make sure that electricity is made in a way that there's no greenhouse gas emissions.
Musimy natomiast zagwarantować, że elektryczność będzie wytwarzana w sposób, który nie będzie powodował emisji gazów cieplarnianych.
So we're not trying to get rid of cars. We're trying to transition to these electric cars.
Nie chodzi więc o to, by w ogóle pozbyć się samochodów, ale żeby przesiąść się do aut elektrycznych.
We're not trying to get rid of uh, all these different activities, including, you know, eating meat or building buildings or roads.
Nie chcemy pozbyć się wszystkich tych rzeczy, które możemy robić, w tym również jedzenia mięsa czy stawiania budynków i kładzenia dróg.
Uh, we need behind the scenes that the process involved switches uh, so that you can keep consuming these activities, uh, but without the negative side effect that destroys uh, life on the earth, uh, which is the continued greenhouse gas emissions.
Potrzebujemy raczej pewnej mechaniki w tle i powiązanych z tym procesów, które pomogą nam dokonać określonego przejścia na inne tory, tak abyśmy mogli nadal robić to, co robimy, ale bez negatywnych efektów ubocznych, które prowadzą do zagrożenia życia na Ziemi poprzez ciągłe emisje gazów cieplarnianych.